I takie widoczki tu mamy. Tam jest jakiś taras na górze widokowy. Może się to uda jakoś zlokalizować. Może będzie jakaś informacja. No, tam jacyś ludzie stoją. I znowu fajna droga. Nie wiem, czy właśnie nie jedziemy na ten taras, o którym przed chwilą wspominałem. Mam nadzieję, że ta droga właśnie tam prowadzi, bo będzie to taka niespodziewana atrakcja. A dróżka tutaj widzę, kurde, fajna, fajna. Na dole jakaś rzeczka płynie. Jest też pole namiotowe, więc jakieś ograniczenia konkretne. No, czuć grilla. Fajne, fajne winkielki. Ale udało się. Dobra, jedziemy za Niemcem. Ale zapierdala.
Czym on tam jedzie? Coś mi się wydaje, że to jest jakiś... jakiś Ducat chyba. Hypermotard albo coś takiego. Prawda, lampę ma jakąś dziwną, taką nie, nie włoską ma lampę. K T M. Coś mi się zdaje jednak. Nie strzeliłem celnie. Ta, K T M, pomarańczowe felgi. Super Duke, to Bartek teraz będzie mu się przyglądał. Jedziemy za miejscowym, nie będziemy się pikać. No taki kogut jest ten motocykl. Cieszę się, że Bartek go kupi, bo <laughs> przynajmniej się przejadę Super Duke'iem tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. Także to mi się podoba. Też mi się podoba, że to nie ja będę musiał <laughs> płacić za serwis. O, to już jest po ograniczeniu. O, ale poszedł. Jezu, człowieku, poczekaj na mnie, kurde. Ale zapierdala. Tak, tak, panie Marcinie. Tak się jedzie chopperem.
No nie do dorwania jest ten Super Duke, tak no. Się drogi nie zna, to... Ja nie wiem, może on też drogi nie zna, tylko tak idzie na ogniem. No dobry jest na pewno, od razu widać. Ale te winkle są czad. No nieładnie nam tak kurde odjeżdżać. Taki niegościnny jest ten Niemiec. I pojechał. Eee. No ale lipa. No dużo motocyklistów tutaj jest w tych rejonach. Eee, dużo, no Niemców przede wszystkim, no, są u siebie, ale też e, bardzo często widzę rejestracje holenderskie, także Holendrzy, pewnie Luksemburg też tu się pojawia, bo blisko granicy jesteśmy. Ale poezja, naprawdę, cały czas o tym mówię, że super, ale kurde, no nie mogę wyjść z podziwu. Nie spodziewałem się, szczerze powiem, że się nie spodziewałem, że mi się będzie tak podobało. Pomijam fakt, że nie ma, no nie ma tych widoków, o których wspominałem, alpejskich, ale za to drogi, kurde, poezja, naprawdę poezja drogi są. Tu się nie ma do czego przyczepić. Szerokie, bardzo dobrej jakości, super wyprofilowane. W sumie niewielki ruch, no bo naprawdę tam te parę razy, co tam jakiegoś kampera wyprzedzałem, czy jakieś auto, żaden problem, naprawdę żaden problem. Yy, mało minusem są na przykład, mało stacji dosyć jest benzynowych, a jeszcze szczególnie, że ja Rutexem tankuję i w zasadzie tylko Aral jest na Rutexa tutaj spotykany, innych stacji sieciowych nie ma. A ten Aral to jest tak, no powiedzmy, no rzadko. Są stacje, nie, nie żeby tam jakiś totalny problem był, ale, ale jednak przyzwyczajony jestem do trochę, do trochę częstszego występowania stacji benzynowych.
To są takie drogi, że naprawdę na nawigacji to jest prosta droga cały czas. Jadę według nawigacji, to jadę cały czas prostą drogą. Teraz zaczęła nawigacja mi pokazywać zakręty, więc co to będzie? Tylko tak wąsko dosyć tutaj. Będzie pewnie fajnie, ale tak z pewną dozą nieśmiałości tu będę jechał, bo jednak yy, rezerwy na korektę nie ma za dużej. Dwa cycki jadą przede mną. Dwa razy dwa, cztery cycki. No właśnie, tu może, możemy spotkać się z takimi też zapierdalaczami, więc kurde, trzeba uważać. Wyjeżdżamy z miasteczka Cochem. Bardzo ładne, polecam. A szczególnie drogę tutaj wzdłuż Cochem, to jest coś pięknego. Niestety trafił się zamulacz, no i kurde, takie ładne winkle i dupa, no. Trzeba by tam się zatrzymać i ten też tak jedzie tym. Weź go czepnij, kurde, człowieku. Piękny zakręt. No niestety niedziela i ten ruch jednak jest większy. Wczoraj jak tu byliśmy, to, to było tak spokojniej. A tutaj jest ten taras za chwilę. Jakieś autokary i inne gówna. Taras jest tu zaraz po lewej stronie.
Widzisz mnie, kolego, czy nie? Dobra, to trzeba uważać, bo tu tarasowcy. No i nastał ten czas powrotu do Polski. Niestety. E, prognozy są dość pesymistyczne, choć może nam się udać, bo zaczyna się siara dość konkretna, e, pogodowa, e, mniej więcej od siedemnastej godziny, e, gdzie ma przejść jakaś totalna burza z gradobiciem, która kieruje się w stronę Polski. Nawet są ostrzeżenia w necie, że zachodniopomorskie, lubuskie i wielkopolskie są zagrożone. No, także kurde, trochę się pękam, że spierdoli nam to trochę przejazd. A przejazd jest... Dziś mamy trochę dłuższą trasę niż zwykle. Może to nie zabrzmi, że to są jakieś tam wielkie odległości, ale trzysta czterdzieści kilometrów krętymi drogami to jest sporo. No tutaj akurat one są dość szybkie, więc dlatego też tą trasę taką ustaliłem. Miejsce spotkania z busem i z przyczepą w takim miejscu, żeby <clears throat> było i nam przyjemnie, i, i wygodnie było, żeby było wygodnie się zapakować też można było. Także trzysta czterdzieści do zrobienia. No i oby te kilometry przebiegły raz, że bezpiecznie, a dwa, że kurde suchą stopą, bo średnio mi się to podobało na poprzednim wyjeździe, całą drogę w deszczu w ośmiu stopniach. Także tu jest nadzieja, że tu jest nadzieja, że może będzie lepiej. Muszę poczekać za ekipą. Yy, tu jest nadzieja, że może będzie lepiej, bo tak mówię, no jest burzowo, ale No jedź, kurde, ci kierowcy niektórzy to ja pierdolę, w chipsach chyba te prawa jazdy znaleźli. Już tacy dziwni są ci nie, kierowcy tutaj niektórzy, że aż... Dzięki chłopakom, których poznałem, e, czyli Markowi i Romanowi, no wiem dużo, dużo więcej od razu, no bo nie musiałem tutaj odkrywać tras i, i, i mieć tam z dwa, trzy wyjazdy, żeby mieć taki dobry pogląd o trasach. Tu wystarczył mi jeden i chłopacy mi wszystko powiedzieli, co i jak, więc yy, dzięki jeszcze raz za te podpowiedzi, bo, bo bardzo mi dużo dały. I jestem przygotowany na kolejne wyjazdy, jesteśmy przygotowani na kolejne wyjazdy, żeby te trasy tak dobrać, żeby byli wszyscy zadowoleni. No i ostatni dzień, na razie. Przejechaliśmy jakieś pięćdziesiąt kilometrów i cały czas droga to jest niezliczona ilość takich zakrętów. Niezliczona ilość takich zakrętów. Naprawdę nie spodziewałem się. To jest... To jest no prawdziwy raj, naprawdę, kurde. Jestem tu pierwszy raz. Oczywiście Alpy zapewniają widoki piękne. Tutaj, no tu jest zielono, są takie Bieszczady, ale no jakie tu są drogi. Ja jadę naprawdę takimi zadupiami teraz, że, że to się w pale nie mieści. No jakimiś kurde trzeciorzędnymi drogami, no zobaczcie to, no przecież kurde zero ruchu, równiutki jak stół asfalt. Po prostu można, kurde, no tu można po prostu się tak cieszyć z tej jazdy. No ja nawet, już mi się nawet nie chce jakoś specjalnie zapieprzać, bo te zakręty są no tak cudowne, kurde, z każdą prędkością można je co prawda zrobić, ale jest ich tyle, że to po jakimś czasie, no generalnie trochę się człowiek, człowiek do tego przywyka, to jest jedna sprawa. Już nie masz takiego ciśnienia wtedy, że o kurde, muszę zobaczyć, jak to jest, nie? Na takim zakręcie. Bo przecież na naszych drogach to, to no, no nie ma takich dróg, ja no nie znam takich dróg w Polsce. Są tam jakieś odcinki, no ale to znowu albo spieprzony asfalt, albo, <clears throat> albo duży ruch. Natomiast tutaj no cały czas jadę taką drogą, cały czas, kurde, wjeżdżam tylko do jakiejś wioski, zwalniam do pięćdziesięciu, wyjeżdżam z wioski i droga. Tu mam dziesięć kilometrów, o, tu co znowu? Napisane dziesięć kilometrów prosto, nie? W nawigacji, ale dla nawigacji prosto to to jest właśnie to. Tu jest jakiś remoncik i wahadło, więc... O, akurat czerwień, to nawet dobrze, bo przynajmniej załoga dojedzie.
No i pomału zbliżamy się do końca wyprawy. Zostało jeszcze sto kilometrów, sto dwadzieścia. Wszystkie większe miasta za nami, trochę ekspresówki też było. Trochę korków. Ale generalnie nie zmienia się droga jakościowo. Ekspresówką zrobiliśmy parędziesiąt kilometrów, to tak trochę przyspieszyło sprawę. Natomiast y, staram się nie opóźniać nadto, ponieważ zbierają się jednak chmury burzowe dookoła i to, to tak myślę, że w przeciągu dwóch godzin się zbierze i walnie. Więc nie ma co przeciągać i tutaj tam co chwilę przerw robić. Zrobiliśmy sobie przerwę na kanapkę i, i kawkę w fajnym miejscu. Teraz było tankowanie. No i śmigamy, śmigamy znowu fajną drogą, już mówię, nie ma wzniesień, ale nadal lekkie yy, spady i wzniesienia są. Coś znowu mi się grupa rozpierzchła, gdzie reszta? Yy, także setka, myślę, że tu już yy, nic ciekawego po drodze nie będzie. Więc po prostu łączenie, żeby się pożegnać. Tutaj no, cały czas takie fajne miejscami, trochę nuda, ale, ale taka droga jak tu jest super. I człowiek się trochę obudzi z tego letargu, jak są zakręty, więc na, no w zasadzie tyle mam do powiedzenia. No i do następnego filmu. Na razie.